O, siemanko, z tej strony Słomek, witam was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj 28 września, no i ponownie w Medionie. Fajnie zasiąść za sterami kombajnu na samej końcówce września, poczuć jeszcze ten smak lata, tak? Pogoda iście letnia, na zewnątrz po 27-28 stopni, można powiedzieć upały. No i słuchajcie, udało się po części, można powiedzieć, że z facelią, tak? Facelię siałem tutaj na samej końcówce czerwca, takie tam późno, że tak powiem, wzięte pola, po szkółkach tutaj drzewek ozdobnych, zresztą widzicie po lewej też są drzewka, po prawej są drzewka. Facelia w sumie czekała na wodę, na wschody do około, no ja wiem, 8-10 lipca. Dopiero coś popadało. No i coś tam jest, tak? Mamy tej facelii, nie wiem, może 2 hektary. I myślę, że coś tam na poplon czystego uda się zebrać, te 200, 300, 400 kilo może zobaczymy. Do zbiornika coś tam leci, ale no niestety wiadomo, no facelia no to jest niestety do wyczyszczenia temat na pewno. Też taki temat ciężki do zbioru, tak mówię, ja nie mam doświadczenia, jestem laikiem, jeśli chodzi o facelię. Tutaj mówię, facelia, właściwie nic nie robione, nic nie ruszałem. Tak to wygląda. Dół zaczyna się otwierać, te niełupki chyba, w każdym razie, czy koszyczki. Pierwsze dolne zaczynają się otwierać, facelia zaczyna się osypywać, a góra dopiero co okwita. No i tak, czy to już kosić, czy nie kosić, ale stwierdziłem, że nie ma co tutaj czekać dłużej, bo no mówię, na tym dole jest najwięcej tych nasion. W takim koszyczku jednym są po 4 nasionka, u góry są tylko po 2. No i w sumie dzisiaj taki ostatni dzień takiej słonecznej i upalnej pogody, tak? No mówię, końcówka września, no to takie lato nam się tutaj trafiło jeszcze. No i chyba lepiej nie będzie, tak? Kosimy, mówię, tak jak jest, miejscami jest trochę chwastów, miejscami na dołkach taki dołek, tutaj jest ilasty, właściwie taka ziemia jest różna, tak? Tutaj górka piaskowa, no to facelia taka średnia. Na równej ziemi jest ładna, coś tam do zbiornika leci, a sam taki dołek z iłem, z taką ciężką ziemią, no to gdzieś tam zdziczało, odbija, kwitnie. Samej tej zieleniny nie będę kosił. No nie ma tutaj równowagi jakiejś, żeby to doszło. No ale mówię, dla siebie, na własne potrzeby. Dzisiaj to wyczyścimy, przerzucimy przez petkusa, rozłożymy gdzieś tam na planach albo cienko na przyczepach, dwóch się rozsypie, na zewnątrz będzie wystawiało na dzień, trochę pomiesza łopatą i facelia dojdzie, tak? Mam jeszcze facelii prawie hektar siany po buraczkach ćwikłowych koło gospodarstwa. No i tamto, jeśli chodzi o łan, ogólnie facelię wygląda dużo lepiej, tak? Bo jest wyrównana.
Nie ma czegoś takiego, że miejscami kwitnie, miejscami nie. No tutaj, że tak powiem, nie będziemy nic kosić, bo nie ma nic dojrzałego. Tu zresztą jeszcze w tej mocno kwitnącej mogą być pszczółki, więc pomijamy te miejsca, gdzie nie ma suchych facel. No i tniemy, tak? Zobaczymy, czy uda się jeszcze skosić tą po buraczkach też. Może się uda, może się nie uda. Jeszcze dwie takie działki, gdzie jest trochę suchsza. No wiadomo, się suche z mokrym zmiesza. Tutaj taki ił to wzeszła, nie wiem, później dopiero kwitnie. Tutaj za wiele nie ukosimy. No ale też chcę to zebrać, bo ma być tutaj siana pszenica na tym kawałku, to jest hektar 40 bodajże. No i też nie chcę tutaj czekać zbyt długo z tym siewem. Pójdzie tutaj talerzówka, bo miejscami mówię, koszę tylko tam, gdzie jest dojrzałe. Tutaj tak jest no, pół na pół. Lecą takie łebki, właśnie te koszyczki do zbiornika, więc to powoduje dużą wilgotność też tego młotu. No ale no mówię, no tak, to jakoś tutaj coś tam podziabiemy. Gdyby to było siane w terminie, no to pewnie byłaby wyrównana, tak? Z wiosny facelię, no to należy siać, z tego co wiem, w miarę możliwości jak najszybciej, nawet na początku marca. No i w przyszłym roku się zastanawiam, czy nie posiać na takiej słabej ziemi po ziemniakach kawałek, może ze 3 hektary faceli. W poplonach to wychodzi ładnie, żeby mieć te nasiona. No facelia jest dość droga, tak, jeśli chodzi o nasiona poplonu. Jakbyśmy chcieli siać solo facelię, no to jest gdzieś tam 12 kilo, 14 kilo na hektar. Po dyszce za kilo, no to tutaj nawet mówię, jak zbierzemy 300 kilo, no to na nasze potrzeby na przyszły rok pod poplony buraczane wystarczy, tak? Także mówię, no coś tam podziabiemy, pokosimy. Mówię, no może i mogła jeszcze chwilę postać, ale mówię, dół się otwiera, tak? Te pierwsze dolne, suche, w których jest najwięcej nasion, się otwierają. Nie mam doświadczenia, tak? Ale znajomy, podesłałem mu filmik, mówi koś, koś, mówi lepiej nie będzie, mówi to już jest październik zaraz, już są duże rosy, duże mgły. Zresztą to wszyscy widzicie za oknami, mamy samo południe, godzinę 14, więc w miarę możliwości jest to najsuchsze, chociaż tak i tak w zbiorniku jest mokro, jest zielonka. Mówię, ta część pola trochę lepsza, tutaj chyba widzieliście orkę, tu mówię, tu z tej strony taki jest, no cięższa ziemia, ten dołek to jest taki ił, miejscami jest suche, miejscami mokre. Ogólnie nasiona lecą, więc najważniejsze, no ale co tam gadania. Właśnie, może tutaj fachowcy uprawiający facelię już lata wypowiedzą się w komentarzach, jak podejść do faceli na wiosnę, ile kilo solo wysiać, w jakim terminie. Nawożenie to wiem, że skromnie, tam dosłownie 40 kilo azotu wystarczy, 30 kilo, więc myślę, że te 200 kilo polifoski szóstki jakby dał i 50 litrów RSM-u to będzie ok.
Facelia, mówię, no ma niskie wymagania. Zostawia po sobie fajne stanowisko. O, tutaj zobaczcie, coś tam kwitnie, tu jest dojrzała. No i to jak to kosić, nie? Jakby był reglon jakiś, to może by to spalił, ale no reglone już jest wycofane. Ale znowu jakbyśmy spalili tam, gdzie kwitnie, to i tak nasion by nie było, a trzeba patrzeć na to, czego jest więcej na polu. Więcej jest tej dojrzałej, tej osypującej się. A miejscami jest słaba, miejscami chwasnica była, także no szału nie ma, tak? Facelia tam, no jakby ktoś tonę zebrał, no to fajna kasa naprawdę i na słabsze stanowiska się nadaje. Ale tonę to chyba rzadkość, tak? I tutaj jeszcze też pogoda, bo jakieś wietrzysko chwilę przed zbiorem przyjdzie burza i możemy mieć wszystko na ziemi, tak mi się wydaje, nie? No i w tym terminie zbioru wczesnym, sianem wcześniej, no to na pewno, mówię, jest to ziarno czystsze, bardziej wyrównane. Coś tam się z tyłu kurzy po szarpaczu. O! Korzenia po tujce złapaliśmy. Sunie się, sunie się. O, nic by się nie stało, bo to już suche wszystko, ale po co go tam przez bęben wciągać, męczyć. Ustawienia, podobnie jak do rzepaku, wiatr zrobiłem najniżej jak się da, na 420, 430 weszło. Tutaj mamy prędkość. No i tak to wygląda, mówię, coś tam pomęczone, pokoszone. No jeszcze dwa takie małe kawałeczki tam trochę suchsza jest, ale więcej chwastów. A mówię, i tak przez czyszczalnię to pójdzie. Coś tam się pobawimy, mówię, mała odskocznia. W sumie to i odskocznia, i zawracanie gitary, tak, z takimi kawałkami. Jest jeszcze inna robota, a tu jeszcze się za zbiory wzięliśmy, no ale coś tam urosło. To mówię, chociaż na poplon będzie, bo co roku mówię, no kilkaset kilo tej faceli kupujemy. To zawsze będzie swoje, tak? Się to wysuszy, zaworkuje i jakby tam było z 200 kilo z całości czystego, to będzie dobrze. Ja będę zadowolony. No i mówię, pszenica będzie siana, tutaj pójdzie talerzowa i opór. Dobra, pokażę wam to może na drugim kawałku, tam gdzie jest suchsza. Jeszcze się połączymy za chwilę i pokażę wam coś z czyszczenia, z tego jak to wygląda zaraz po kombajnie, jak będzie wyglądało później. Tak wygląda facelia po kombajnie, ale działamy z tematem. Szefostwo ustawia czyszczenie faceli. No i za chwilę będzie towar prima sort. Trochę podsuszyć na słońcu i będzie dobrze.